Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, powiem Wam tylko tyle. Powiem Wam tylko tyle. Człowiek, moi drodzy, przynajmniej ja tak myślę, w miarę swoich możliwości powinien, moi drodzy, może nie tyle rozwijać się intelektualnie, ale tak, moi drodzy, żeby mieć jakikolwiek zasób wiedzy i umiejętności analitycznych, jeśli dobrze kojarzę. Bo widzicie, moi drodzy, nie, bo widzicie, moi drodzy, moi drodzy, ja zawsze od dziecka uważam, że nauka jest bardzo ważna. Że nauka jest bardzo ważna i naprawdę, moi drodzy, warto inwestować w edukację, aczkolwiek trzeba nadmienić, że każdy człowiek ma inne umiejętności uczenia się. Ponieważ są ludzie, którzy na przykład jak rozwiązują jakieś problemy, znaczy w sensie rozwiązują jakieś zadania, jedna osoba rozwiązuje problemy w sposób szablonowy, druga osoba uczy się i rozwiązuje różne zadania w sposób nieszablonowo. Jeszcze inna osoba, moi drodzy, rozwiązuje jeszcze inaczej. Przynajmniej tak, jak sobie przypominam, jak chodziłem do szkoły. A jeszcze inne osoby w ogóle olewały coś takiego jak naukę. To się zdarzają tacy. Ja osobiście, moi drodzy, z tego co pamiętam, ja od podstawówki lubiłem się uczyć, aczkolwiek to jak mi to wychodziło, to już jest kwestia na inny film. Ponieważ, moi drodzy, <laughs> jakby to powiedzieć, z pewnych przedmiotów orłem nie byłem, z matematyki na pewno nie. Aczkolwiek, moi drodzy, z perspektywy czasu uważam, że z perspektywy czasu, moi drodzy, uważam, Że nauka jest dosyć, dosyć istotna, nawet wtedy, jeżeli przykładowo, nawet jeżeli, moi drodzy, później decydujecie się, że na przykład, nie wiem, ktoś idzie do szkoły średniej, ale nie idzie na studia, czy tak jak na przykład w moim przypadku, bo ja na przykład matury nie pisałem, a to już z innej przyczyny. Widzicie, moi drodzy, też ogólnie edukacja, moi drodzy, bo nie mogę właśnie zrozumieć, bo kiedyś było tak, że mówiono dzieciom, że trzeba się uczyć, bo nie będziesz miał dobrej pracy. Tam nie pójdziesz na studia, nie będziesz miał dobrej pracy. Moi drodzy, czy się z tym zgadzam, czy nie, to już jest inna kwestia. Bo moi drodzy, jak później człowiek dorasta, to później się przekonuje, że nawet mając ten zasób wiedzy, który człowiek wypracował w latach szkolnych, to tak naprawdę nie definiuje człowieka to do jakiej pracy pójdzie, nie definiuje nawet człowieka to, ile będzie zarabiać. Bo tak naprawdę, moi drodzy, obecnie ta osoba, taki, jak to kiedyś się mówiło, ucz się, bo będziesz kopać rowy. Obecnie, moi drodzy, nie ma żadnej, żadnej, żadnej logiki i żadnej siły. Bo widzicie, siły merytorycznej teraz tego nie ma, bo teraz osoba, która, jak to się mówi, kopie rowy, niejednokrotnie, moi drodzy, może zarobić więcej niż taka osoba wykształcona, ale to już jest kwestia tego, jaki dożyliśmy czasów. Ale nawet jeżeli, moi drodzy, zdarzy się wam, że przykładowo, nie wiem, pójdziecie do technikum, gdzie jest element liceum, czyli tego, że możecie zdać maturę i od razu możecie mieć zawód, to i tak uważam, moi drodzy, że warto, moi drodzy, inwestować w swój zasób wiedzy, w swoją edukację, jakkolwiek byśmy tego nie interpretowali, bo mówiąc szczerze, moi drodzy, nauka jest dosyć ważna. Nauka jest dosyć ważna. Wykształcenie, jak powiedziała kiedyś do mnie jedna pewna mądra osoba, wykształcenie to jest rzecz, której nikt wam nie zabierze. To jest chyba jedyna rzecz, której nie da się zabrać. Prawdopodobnie. Czy warto było uczyć się przez całe życie? Czy warto było starać się jak ja? Czy warto było uczyć się aż do bólu? Czy mogę odejść sobie już bez żalu? Nie.